O, ja kocham ten Dubaj. Kocham. Kawkę tu wypiję. Zobacz, Pysiu, tu wypiję kawkę. Nóżki mi się będą opalały.
Pięknie. Słuchajcie, tego zawsze zazdroszczę e, krajom, które mają w grudniu właśnie taką pogodę jak, jak Dubaj. Słońce, no plaża wiadomo, ale od razu inaczej się żyje. Także miłego dnia, przesyłam pozytywną energię, dużo e, słońca, e, a my już właśnie wybieramy się do Abu Dhabi na wyścig. Pewnie coś tam damy Wam jeszcze znać, jak to wygląda z bliska. Pozdrawiam. Słuchajcie, to już przyjechaliśmy na e, tor. Na razie jeszcze wiadomo, samochody nie wystartowały, ale jest naprawdę mega. To, to wyścigi Formuły jeden mają swoją taką specyfikę. Dużo ludzi, tak jak zawsze na takich wydarzeniach sportowych jest naprawdę, powiem Wam, to co mówią o tej energii, jest zajebiście. Fajnie. Słuchajcie, to już jest końcowe odliczanie. Za trzy minuty zaczynamy wyścig. Wszyscy jesteśmy gotowi.
Zobaczcie za nami z tyłu.
A za nami loża Holendrów.
Loża Holendrów.
Kibice Verstappena.
Wow. Jak kręcił się.
Kręci bączki. Niezła impreza, co?
Na maksa.
Jak to mówią, miło było być tego częścią.
As I walk through the valley of the shadow of death, I take a look at my life and realize there's nothing left. Cause I
If we just smile.